Witam Państwa, jest środa dziesiątego grudnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego, właściwie już resztki roku dwa tysiące dwudziestego piątego. Dawno nic nie było na tym kanale, szanowni Państwo, do pracy trzeba chodzić. Nocna zmiana, no, męczy człowieka i eksploatuje dość mocno, ale proszę Państwa, bądźmy dobrej myśli, płacą trochę lepiej, no więc warto to robić. Aczkolwiek, co dzisiaj? Dzisiaj, proszę Państwa, znowu wywóz. Wywóz drewna, które leżało dobre dwa miesiące w lesie, zanim i ja, i tu sąsiad Łukasz, z którym dzisiaj jadę wywieźć to drewno, że mieliśmy trochę czasu. No i, i druga sprawa też pogoda, nie? No proszę Państwa, pogoda była, był, to był dramat, tak? No ale cóż, no taka pora roku, no tak jest. Szanowni Państwo, John Deere, przyczepa, Zetor i druga przyczepa i pff, o Boże święty, jak ja lubię jeździć traktorem, ja bym mógł to robić. Szanowni Państwo, na tą chwilę to wszystko. Widzimy się jeszcze dzisiejszego dnia. Pozdrawiam i zapraszam na dalszą część. No, szanowni Państwo, z kolegą jestem umówiony na godzinę jedenastą na wyjazd. Ja poprowadzę to John Deere sześćdziesiąt pięć dziesięć. Fantastyczna maszyna, trochę starsza, ale niezawodna. O, ale się tym jedzie. Ja tym lubię jeździć, nie? Pojadę co prawda już drugi raz w życiu, no ale, ale ogarniemy, nie? Przyczepa też sensowna. No, nic, tylko się bawić. Ja bym mógł to robić. E, może, może kolega mi kiedyś pozwoli poorać swoje pole. Normalnie można jeździć cały dzień. Zabawa niesamowita. Jeszcze muszę zapytać, czy wyrazi zgodę na ten film. Może najpierw trzeba było pytać, a później robić. Dobrze, szanowni Państwo, widzimy się później. A, a kolega pojedzie tamtym. Krokodyl założony, tak zwany, na Zetorze. Nie wiem jaki model, przyczepa druga. Myślę, że dwie przyczepy zabierzemy się spokojnie. Pozdrawiam i widzimy się na pewno jeszcze dzisiaj. Pozdrawiam. Okej, szanowni Państwo, tym sprzętem będziemy ładować. Nie? Przedni tur.
Zetor Forterra sto sto szesnaście V. Cokolwiek to znaczy. Ładna rzecz. No, szanowni Państwo, no te maszyny pracują generalnie w błocie i no i w gównie, no nie oszukujmy się. Na wsi tak jest, tak się pracuje tym sprzętem. No i przyczepa, taka sensowniejsza. Zabierzemy się bez problemów. No i tym pojedzie kolega i kolega będzie tym operował. Szanowni Państwo, czysta moc i piękno po prostu, jakie mało gdzie można znaleźć. Widzimy się jeszcze dzisiaj, na pewno. Pozdrawiam. Szanowni Państwo, dwudziesty piąty grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego. Jedziemy. Jedziemy. O, ale bajka. Ja mógłbym to robić. Kurczę, mógłbym to robić codziennie. A John Deere mruczy elegancko. Milutko bardzo. Dobrze, szanowni Państwo, bez przesady, nie gwiazdorzymy. Pozdrawiam, jeszcze się zobaczymy. Proszę Państwa, dwudziesty piąty grudzień roku pańskiego, dwa tysiące dwudziesty piąty grudzień. dziesiąty grudzień roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego piątego. Akcja się zaczęła. Trzeba się ustawić odpowiednio tak. Droga musi być przejezdna. Jakby co, najwyżej się przestawi traktor z przyczepą. Przejazd będzie, nie? No. Tutaj, no jak zwykle, to się jednak do drewna też do gałęziówy sprawdza i do grubszego też się sprawdza. Fajna rzecz. O, tak to wygląda. Szanowni Państwo, sama przyjemność, przynajmniej dla mnie. No, szanowni Państwo, sukces. To mówią klasycy, mamy to. No i to jest generalnie właściwie e, dziewięćdziesiąt pięć procent finał akcji. Jeszcze muszę przyczepą samochodową jechać po resztki, które autentycznie no już nie upchaliśmy na przyczepy. No ale szanowni Państwo, no cóż, no tak czasami bywa i będziemy angażować takiego sprzętu do takich popierdółek, tam że parę, parę klocków.